Pamiątki. Każdy z nas jakieś ma. Czasem zakurzone, czasem przypominają nam coś lub kogoś ważnego. Wtedy dbamy o nie trochę bardziej. A Eucharystia? Przecież Pan Jezus powiedział: to czyńcie na moją pamiątkę. Czy Eucharystia jest dla Ciebie ważną pamiątką? Do tego stopnia, że wierzysz w to, że sam Jezus Chrystus przychodzi do Ciebie podczas każdej mszy świętej. Czy raczej doprowadziłeś do symbolicznego zakurzenia ciała i krwi Pańskiej? Nie wywołuje ona w Tobie żadnych emocji? Może nawet nie przystępujesz do komunii, olewając swojego przyjaciela. Przeistoczenie to moment, w którym Pan Jezus pojawia się wśród nas i zadaje Ci jedno proste pytanie. Przyjmiesz mnie do swojego serca i życia? Właśnie, komunia, czyli zjednoczenie z Bogiem, jest również zjednoczeniem z człowiekiem. Eucharystia to niejako symbol chrześcijaństwa, więc także jest to coś, co nas wszystkich łączy, nawet w tym trudnym czasie. To my na co dzień spotykamy się w Kościele, a może raczej w Kościele pisanym przez wielkie K, na Eucharystii. To właśnie my. My jesteśmy chrześcijanami, mimo że każdy osobno w swoim domu, to jednością w Chrystusie. Króluj nam Chryste.